No, u mnie, u mnie bardzo jest dużo osób w klanie, chyba sto dwadzieścia.
Na naszym też jest. Dobra. Yy, lightami jedziemy tu. Lighty, dawajcie.
Nie, nie, nie ma, nie macie, nie masz light.
Ja... Przepraszam. Medami. Tu. Jeden metr leci górkę, reszta
Co?
sto dwadzieścia osób w klanie.
kampi tutaj. Osłania go. Tym kawukiem, misiek. Podjeżdżasz gdzieś tu defensywnie pod tą górkę i patrzysz na ten przejazd.
Ale jak będzie tak def, jak będzie tak, niech Helka się chociaż tu ustawi.
Hellcatem.
Będzie dobrze.
Tak, Hellcat gdzieś się tyłu, gdzieś tu i obstrzeliwuj innych.
Ej, i tak, i weź troszkę pomyśl i wyślij dwa, dwa medy tutaj, a tutaj będzie kawuk, bo kawuk troszkę przeładowuje.
No.
Kawuk troszkę
Ej, dobra, to ja...
Nikt nie idzie dole?
przeładowuje.
Ja pojadę. Ja pojadę z kawukiem, bo ja...
To niech dwa, niech dwa medy pojadą z nimi, niech dwa medy jadą na dół, kawuk jedzie do góry, a reszta ustawia się tu, jeden wyjeżdża tutaj. Tak jak on mówił.
Kawuk, ja tam y, pojadę z tobą. I jak ktoś może, to niech pojedzie.
E, ale Helka, ty rozumiesz polecenia, ty jedziesz tutaj.
Dobra, Hellcata trzeba wywalić.
Ja, Hellcata trzeba wywalić, wy pięć jedziecie na jedno miejsce, kurwa.
Zobacz. Dobra, dawajcie. Ktoś niech pojedzie ze mną i kawukiem. Kromka, jedź tam do nich.
Ja tam jadę.
Dawaj tego typa. Dawajcie tego typa. Nice. Dobra.
Dobra, wszyscy dołem pojechali.
Y, raszują Hellcata.
I tu dwadzieścia tanki, a kurwa, witam na midzie. Ja pierdolę.
Te, ja też go polubiłem, ale nie umie grać, no to niestety.
Ja nie umiem grać, kurwa, a witam Page na kopeczku, kurwa. I tu dole zraszują sześć tanki, kurwa.
Dobra.
Robien.
Dobra. Kawuk. Nie, ja myślę. Ale kawuk. Podjedź tutaj. Ej, dobra. Tą M-ką. Marisek. Chodź ze mną. Chodź ze mną.
Naciśnij chociaż pomoc albo coś, bo nie wiem, kto to jest, chodź ze mną.
Dawaj tą kromkę, fokus na tą kromę. Nie, nie wyjeżdżaj tak. Nie wyjeżdżaj, bo będziesz zbierał od innych. Poczekaj, aż ona będzie wyjeżdżać. Zbije, zbijcie bazę tym kawukiem.
Spoko, Panter ma, go ma z boku.
Nie wiem, czy wejdzie na lot, może wejdzie.
Nie, nie, nie wy... Nie, wszedł, wszedł chyba.
We.
Ta, wszedł. Ale okej. Udało się coś. Ale zraszowali nas dołem tym.
O Jezus, jeden raz tym działem gównianym trafiłem. Chłopie, takie długie jest, nie ma co robić z nim. Jak się nie ma na nim silnika. Gdyby ten niszczyciel posłuchał i by był mądry, to by wiedział, że tutaj masz jechać. A ten ty pojechał tutaj.
No, da ty keby si vedel, tak kurwa tam idziesz dol na, gó- na dół.
Dobra, zaraz.
Kurwa.
Kolega powiedział,
Polubiłem go.
Tak, kolega powiedział.
jeden wyjeżdża tu. Jeden wyjeżdża tu.
Kolega powiedział, nikt go nie był, jedna, dwa, kurwa.
Niszczara! Tutaj się ustawiamy i tu kawuk. Dobra, zamknij łeb. I, i dobra.
No, zamknij ryj, ty.
Dobra, poczekajcie. Cicho bądźcie, cicho bądźcie, cicho bądźcie, ja to załatwię.
Ty miałeś się ustawić tutaj, ty miałeś się ustawić koło górki.
Ja pierdolę, Kido.
Dwa medy, dwa medy miały jechać na cycki, na dół.
Zamknij.
Ale okazało się, że naszym dołem, to wiesz.
O, sorry Tomaszek.
A spoko, spoko.
Sorry, nie ciebie. Nie ciebie chciałem.